Dzień dobry. Temat na dzisiaj to rewolucje w Rosji. Jednak jest to temat dla klasy siódmej, dla liceum będzie w osobnym filmiku. Oglądamy. Jak już wiecie z lekcji poprzednich dotyczących pierwszej wojny światowej, a dokładnie to frontów pierwszej wojny światowej, będziemy mieli teraz sytuację w Rosji, dosyć skomplikowaną, ponieważ te porażki, o których mówiłem poprzednio, ginęły setki tysięcy Rosjan, spowodowały, że no, Rosjanie musieli się z tej wojny poniekąd wycofać. Dlatego też stracili kolejne tereny. Ja mówiłem o Królestwie Polskim, byłem, byłej kongresówce, mówiłem o Wołyniu, mówiłem o części Wołynia oczywiście, o części Ukrainy, więc generalnie sytuacja była naprawdę bardzo mocno skomplikowana, a te tereny były dosyć dobrze rozwinięte, więc niestety, ale nastał głód, więc no, trzeba kogoś za to wszystko winić. Tym kimś będzie Mikołaj drugi, czyli ostatni car z dynastii Romanowów. Na domiar złego żona cara, czyli Aleksandra, miała swojego doradcę, którego uważano za szarlatana. Z kolei on podawał się za mnicha. Tym kimś był Grigorij Rasputin. To jest człowiek, nie, nie Putin, nie dwa Putin, tylko Rasputin. Więc generalnie to jest człowiek, który podawał się, jak powiedziałem, za mnicha i coraz no, częściej szeptał tam do ucha Aleksandrze, jakie tam rzeczy należy podjąć, jakie kroki należy poczynić w carstwie rosyjskim. No i Mikołaj drugi, jako że kochał swoją żonę, no to jej słuchał, a tak naprawdę to słuchał Rasputina. Jednak generalnie jego autorytet coraz mocniej słabł, ludziom się to przestało podobać, więc kiedy najdzie rewolucja, a zaraz do niej będziemy sobie przechodzili, właściwie to do dwóch rewolucji będziemy przechodzili, no to parę słów o śmierci Rasputina, ponieważ to jest człowiek, legenda, można powiedzieć. Po pierwsze, Rasputin został otruty, później został postrzelony, później oddano w jego stronę jeszcze dwa strzały, ale żeby być pewnym, czy on już nie wstanie czasem z tego, dobili go pałką, oczywiście bijąc, roztrzaskując jego głowę tą pałką, więc generalnie można powiedzieć, że jest to postać, którą na pewno wtedy zabito. Przynajmniej tak twierdzą Rosjanie. A wiemy też z lekcji poprzednich, że w sumie Rosja jest stanem umysłu, więc kto wie, tego nie wiemy. Idziemy dalej. Tak naprawdę przed chwileczką powiedzieliśmy sobie przyczyny rewolucji lutowej, czyli pierwszej z dwóch rewolucji, o której będziemy mówili sobie w dniu dzisiejszym. Generalnie do tego dojdą jeszcze strajki, manifestacje, które będą tak naprawdę rozpoczynać się w Piotrogrodzie, czyli w Petersburgu. To, kiedy założył Piotr Pierwszy Wielki swoje miasto, na pewno nie myślał o tym, że kiedyś tam dojdzie do takich ciężkich sytuacji. A ta ciężka sytuacja będzie miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, ponieważ to w tym właśnie roku dochodzi do dwóch rewolucji, lutowej, a później październikowej. Generalnie braki w zaopatrzeniu żywności, głód narastający, o czym mówiłem parę minut do tyłu, Doprowadzi do tego, że dojdzie do rewolucji. I tutaj uwaga, bo będziemy mieli pewną zmianę, jeżeli chodzi o datację. Dla nas będzie to ósmego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, dla nich to będzie dwudziesty trzeci, dla nich, w sensie dla Rosji, dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, ponieważ wtedy formalnie w Rosji obowiązywał kalendarz juliański. No ale do rzeczy. Wówczas do strajku kobiet tak naprawdę dołączyli się robotnicy. I to nie było to jakaś malutka grupka robotników, ponieważ manifestowało ponad dwieście tysięcy ludzi. Władze przystąpiły wtedy do dosyć mocnej pacyfikacji tych demonstracji, a z rąk carskich zginęło bardzo dużo manifestujących. Oczywiście te manifestacje miały być pokojowe, w związku z tym pogorszyło to tylko i wyłącznie sytuację, a dla protestujących tak naprawdę jedyne, co, na co mogli liczyć, o może w ten sposób powiem, to było to, że nie będą przez tych żołnierzy dotykani. I mieli rację, ponieważ żołnierze dołączyli do protestujących. Przeciwko carowi wystąpiła również Duma Państwowa i tak naprawdę dni cara Mikołaja drugiego zostały już policzone. Car myślał, że jest w stanie uratować jeszcze swoją skórę, swoją osobę i podnieść autorytet, ponieważ myślał, że jak wyruszy na front, czyli do walki, to u jego boku żołnierzom rosyjskim będzie chciało się znowu walczyć, czyli morale im się podniosą. No nie do końca tak to wyglądało. Po pierwsze, walczyć jakoś niekoniecznie chcieli, a po drugie, kiedy jego nie było w Petersburgu, Duma podjęła decyzję o tym, że należy cara tak naprawdę zdetronizować. Został zmuszony do abdykacji. Wówczas, i to jest piętnastego marca, rok tysiąc dziewięćset siedemnasty, dochodzi do e, sytuacji, w której, no umówmy się, car przestaje funkcjonować. Został powołany rząd tymczasowy i na czele tego rządu tymczasowego będziemy mieli bardzo ważną postać. Będzie to Aleksander Kiereński. On będzie nam za chwilkę bardzo mocno potrzebny, więc zakolegujcie się, ponieważ się jeszcze może przydać, zarówno na lekcji, jak i po lekcji na waszych kartkówkach, sprawdzianach, czy tam na odpowiedziach ustnych. Rewolucja lutowa przechodzi do historii, ponieważ wtedy został obalony carat. Natomiast car jeszcze żyje, żebyśmy się dobrze rozumieli. Jego śmierć nastąpi nieco, nieco później. A my idziemy dalej. Wydawałoby się, że po upadku caratu jakby nie było problemu, wszystko jest okej, jakby nic się złego nie dzieje. A tutaj niestety nie dzieje się dobrze, ponieważ w Dumie Państwowej zasiadały różne stronnictwa polityczne. Będziemy mieli takie trzy najważniejsze, o których sobie powiemy. To będą bolszewicy, to będą mienszewicy i to będą eserowcy. Zacznijmy sobie od tych pierwszych, czyli od bolszewików. Dlaczego w ogóle bolszewicy? Dlatego, że mówi się od rosyjskiego słowa, e, które brzmi bolszenstwo, czyli większość. Co prawda nie mieli oni nigdy większości w Dumie, stanowili właściwie mniejszość partii robotniczych, natomiast e, marzeniem było ich przejęcie władzy, więc przejmą tą władzę, ale przejmą ją w sposób zamachu zbrojnego, o czym za chwileczkę. Teraz idziemy do mienszewików, czyli do tych drugich. Oni generalnie, jako że tam było bolszenstwo, tak to będzie mienszenstwo, czyli będziemy mieli e, jakby mniejszość. Natomiast oni stanowili grupę raczej umiarkowaną. Oni nie chcieli rewolucji proletariackiej. Oni przede wszystkim e, chcieli zmian poprzez reformy, czyli można powiedzieć, że taka bardziej socjaldemokracja tutaj by się e, mogła z nimi zaprzyjaźnić. Natomiast po przejęciu władzy przez bolszewików oczywiście mienszewicy zostaną zlikwidowani jako partia, a osoby znikną.
Magia. I ostatnim ugrupowaniem będą eserowcy. Eserowcy dlatego, że ich nazwa to Partia Socjalistów Rewolucjonistów, czyli S R. Eserowcy. Więc prosta sprawa. Generalnie oni zamierzali wprowadzić pewnego rodzaju zmiany poprzez e, przede wszystkim rozwiązanie problemów społecznych, ponieważ wiedzieli, że generalnie system e, biedy oddolnej, czyli tych chłopów, robotników, przekłada się później na problemy całego państwa. Więc generalnie ich hasła były dosyć pozytywne i w wyniku rewolucji lutowej przejmują nawet na kilka miesięcy władzę. I to właśnie z eserowców będzie pochodził ten pan, którego przed chwileczką już poznaliśmy, z którym się zakumplowaliście, i jest to Aleksander Kiereński. On generalnie będzie w okresie swoich rządów, rządu tymczasowego, na którego będzie stał czele, musiał, no niestety, ale walczyć ze swoim przeciwnikiem politycznym, którym będzie Włodzimierz Lenin z bolszewików. I tutaj będziemy mieli tak zwany okres dwuwładzy, jeżeli chodzi o okres między rewolucją lutową a rewolucją październikową w Rosji. Jak już wspomniałem przed chwileczką odnośnie tego okresu dwuwładzy, powtórzę to jeszcze raz dla pewności, żebyście zapamiętali, będziemy mieli po pierwsze Kiereńskiego na czele rządu tymczasowego i będziemy mieli też Tymczasowy Komitet Wykonawczy, w którym z czasem, i to bardzo szybkim, wręcz błyskawicznym, jak wojna błyskawiczna Schlieffena, przejmuje władzę Włodzimierz Lenin. I on będzie tutaj na czele tego Tymczasowego Komitetu Wykonawczego jako przedstawiciel bolszewików, radykalnego odłamu, który będzie chciał rewolucji i generalnie coraz większe poparcie będzie on też zyskiwał w społeczeństwie. Generalnie rząd tymczasowy z Kiereńskim na czele doprowadził do kilku dosyć ważnych reform, więc zyskał on też poniekąd poparcie społeczeństwa. Zniósł wszelkiego rodzaju przywileje stanowe. Wszyscy są teoretycznie równi. Zagwarantował wolności i swobody obywatelskie. Chyba co najważniejsze, ogłosił on autonomię dla narodów zamieszkujących tereny Rosji. To między innymi nas by w tym momencie mogło dotyczyć. Jednak nie udało mu się stworzyć takich demokratycznych struktur, ponieważ bolszewicy zaczęli coraz bardziej mieszać. A mało tego, rząd tymczasowy nie powiedział tego, czego oczekiwali od niego właściwie to obywatele. Czyli nie chciał wycofać się z wojny i nie chciał przeprowadzić jakichkolwiek radykalnych reform w kwestii chłopskiej. Tylko żeby dać na przykład ziemię, uwłaszczyć i tak dalej, całkowicie uwłaszczyć wszystkich chłopów. I to wykorzystuje Lenin. On w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku ogłasza swoje tak zwane tezy kwietniowe, no bo w kwietniu, więc kwestia dosyć istotna. W ramach tych tez kwietniowych przedstawił on swoje, no powiedzmy, że przyszłe reformy, które ma zamiar wykonać. A będziemy mieli przede wszystkim szybkie wycofanie się sił rosyjskich z wojny, podpisanie pokoju z państwami centralnymi, przekazanie ziemi chłopom, o to chodziło między innymi, no i przede wszystkim obalenie rządu tymczasowego i przejęcie władzy w Rosji. To nie wszystkim się podobało, bo tutaj prawdopodobnie mu chodziło też o jakąkolwiek rewolucję, a Rosjanie tego nie chcieli. Ale nieistotne jest to, co chcieli Rosjanie. Istotne jest to, co będzie chciał zrobić Lenin. A przechodzimy sobie w tym samym do jego trzeciego punktu programu, czyli obalenia rządu tymczasowego.
I dokładnie, będziemy mieli rewolucję październikową, tak zwaną rewolucję bolszewicką. To jest cały czas tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. I jak pomyśleli, tak zrobili. E, mamy rewolucję październikową. Mówię tutaj o nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego października według kalendarza juliańskiego w Rosji, a u nas będzie to z szóstego na siódmego listopada tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Znakiem do ataku miał być wystrzał z pancernika Aurora. E, generalnie w bardzo krótkim okresie czasu bolszewicy opanowali Pałac Zimowy, czyli siedzibę rządu tymczasowego, aresztowali ministrów, ale Kiereński uciekł. I teraz pytanie, czy rzeczywiście mm, udało mu się to zrobić, bo miał szczęście, czy być może był dogadany z bolszewikami. Tego nie wiemy i jak możemy się spodziewać, raczej się nie dowiemy. Generalnie e, przejmowali oni kolejne e, organy władzy i przeszło to do historii jako rewolucja październikowa. Wkrótce bolszewicy utworzyli kolejne organy, tak będziemy mieli na przykład Radę Komisarzy Ludowych, na czele których stanie oczywiście kto? Włodzimierz Lenin. To jest człowiek, który e, będzie jako właściwie przewodniczący tej Rady Komisarzy Ludowych wydawał dwa dekrety. Dekret o pokoju, czyli że wycofanie się z wojny wojsk rosyjskich. Dwa. Będzie to dekret o ziemi, czyli uwłaszczenie chłopów, nadanie im ziemi na własność. Także jak gościa nie kochać. A tak na marginesie, ja w zeszłych lekcjach przy frontach mówiłem o tym, że Lenin został przetransportowany ze Szwajcarii za pieniądze niemieckie w celu wyłączenia Rosji no, z wojny, wywołania tam rewolucji. No i właśnie to się okazało zbawienne dla Niemców, tylko że oni z kolei popełnili kolejne błędy i zmusili do tego, żeby Stany Zjednoczone wzięły udział w tej wojnie. A jak się to skończyło, to już wiecie z lekcji poprzedniej. My wracamy na ziemię, a właściwie to do Rosji. Rosja to stan umysłu, wtedy też i to też Wam udowodnię. Lenin chciał przejąć władzę w sposób demokratyczny, czyli zrobił wybory do Zgromadzenia Konstytucyjnego, które miało utworzyć nową konstytucję. No ale wybory zostały przegrane. Bolszewicy z Leninem polegli w głosowaniu, w związku z tym Lenin postanowił przejąć władzę w sposób nielegalny. Czyli tak, dał szansę ludziom, trzeba mu to przyznać, wybierzcie mnie w sposób legalny, a ja będę dla Was rządzić. A jak nie chcecie, to zrobię to w sposób nielegalny. I to właśnie ma miejsce. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dochodzi do pierwszego zebrania się Zgromadzenia Konstytucyjnego, które zostało siłą rozpędzone i w lipcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku uchwala się nową konstytucję, już bolszewicką, i w ramach tej konstytucji utworzono Rosyjską Federacyjną Socjalistyczną Republikę Sowiecką. Czyli będziemy mieli nowy kraj na mapie europejskiej, przynajmniej pod nową nazwą. I to będzie wiązało się z tym, że ci, którzy nie chcieli oddać mu władzy w sposób legalny, muszą zostać ukarani. I w ten sposób przechodzimy do wojny domowej w Rosji. Jednak zanim dojdziemy do samego okresu wojny domowej, no, należy sobie jeszcze pożegnać odpowiednio byłego cara, czyli Mikołaja drugiego. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został on rozstrzelany wraz z całą rodziną, stracony. Było to w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca i wtedy to niby to znienacka obudzono rodzinę carską, która przebywała w Jekaterynburgu, czyli w miejscowości, w której miał sobie swobodnie żyć. Zresztą tutaj Widzimy sobie cara, który jest ciągle pilnie strzeżony, a tu widzimy całą z kolei jego rodzinę. I generalnie miało być tak, że niby wybuchają jakieś walki, zamieszki i oni mają bardzo szybko przejść w tym momencie do piwnicy, żeby się schronić. I tam wykonano wyroki śmierci. Kiedy odczytywano wyrok śmierci, żołnierze już w tym czasie otworzyli ogień do całej rodziny. Car i żona padają od razu. Jednak dzieci niekoniecznie. Miały ubrania, które były podszyte klejnotami, które prawdopodobnie odbiły te kule. Więc żołnierze przystąpili do dobijania ich bagnetami. Kiedy wywlekano tą całą już rodzinę, teoretycznie martwą, do lasu, okazało się, że kolejne dwie córki żyją, więc znowu je dobito bagnetami. Następnie je rozebrano, um, ubrania zostały spalone, ciała zostały wrzucone do kopalni, a następnie oblane kwasem siarkowym. Tak kończy się historia dynastii Romanowów w Rosji. A jak już się skończyła dynastia Romanowów i historia Romanowów, to należałoby przejąć władzę. Jak się okazuje, władza bolszewików, która nazywana jest władzą radziecką albo sowiecką, Sowiet, czyli Rada z rosyjskiego, będzie no, przejmować władzę, jednak nie będzie miała wszędzie poparcia. I tutaj dochodzi do oczywiście e, walki z przeciwnikami, których no, nie uznawano jako prawowitych obywateli. Skoro nie uznają naszej władzy nielegalnej, zdobytej, to są kontrrewolucjonistami, a z kontrrewolucją się walczy. I do tych haseł będziemy wracali jeszcze wielokrotnie. Generalnie e, ci kontrrewolucjoniści to są ludzie, którzy byli e, przede wszystkim zwolennikami cara, byli przeciwnikami oczywiście tego, żeby ukarać go śmiercią i przede wszystkim e, byli cały czas zarządem tymczasowym. Cała armia była skupiona wokół generałów rosyjskich, między innymi Antona Denikina. O nim tutaj warto gdzieś tam jeszcze sobie pamiętać. Jak się okazuje, dochodzi do wojny, ponieważ ci, którzy będą byłymi gwardzistami carskimi, będą popierali generalnie ten obóz, były obóz rządu tymczasowego, będą nazywani Białą Gwardią, a z kolei po drugiej stronie, przeciwko Białej Gwardii, będzie walczyć Armia Czerwona, a dokładnie to robotniczo-chłopska Armia Czerwona kierowana przez Lwa Trockiego. Gość jest dosyć charakterystyczny, do niego jeszcze sobie wrócimy przy okazji rządów bolszewickich, już tak stricte bolszewickich, komunistycznych, czy też totalitarnych na terenie Rosji Sowieckiej, bo w specyficzny sposób Trocki straci życie, ale to w swoim czasie. I ta Biała Gwardia wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku będzie wypierać Armię Czerwoną z kolejnych punktów. Jednak Armia Czerwona będzie stosowała przy okazji bardzo ciężki terror, będzie stosować odpowiedzialność zbiorową. Zresztą biali i czerwoni będą razem ten terror stosować, natomiast czerwoni idą krok dalej. Zabijają niewinnych ludzi i to na potęgę. I to właśnie to spowodowało, że Biała Gwardia wycofuje się z tej wojny i, no, umówmy się, będzie miało to decydujące znaczenie w późniejszym okresie czasu. Dlaczego? Dlatego, że e, teoretycznie sugerując się tym, że skoro wycofujemy się z wojny, to prawdopodobnie bolszewicy, czyli ta Armia Czerwona, będzie zaprzestawała ze swoim terrorem i już można powiedzieć, że dojdzie do normalnego życia w Rosji, nowej Rosji.
Ale nie, nic bardziej mylnego. Okazuje się, że będziemy mieli bardzo ciężki terror po wojnie domowej i tutaj będziemy mieli przede wszystkim powołaną przez Feliksa Dzierżyńskiego, tak zwanego Krwawego Feliksa, który był Polakiem z pochodzenia, tak zwaną ogólnorosyjską, nadzwyczajną komisję do walki z kontrrewolucją i z sabotażem. Czyli generalnie wszyscy, którzy są przeciwko nam, będą po prostu ginęli. Głównym takim zadaniem Czeki był terror. I ten terror będzie funkcjonować przez kolejne lata, ponieważ bolszewicy nie zamierzali zaprzestać swojego terroru, a chcieli rozprzestrzeniać rewolucję komunistyczną na inne państwa. I dopiero wtedy, kiedy my w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku pokonamy Armię Czerwoną, jej pochód na zachód Europy, wtedy siądą sobie na tyłku i ten pochód będzie przerwany. A to będzie jedna z najważniejszych bitew w historii Europy, w całej historii. Na tym sobie kończymy. Dziękuję i do widzenia.